Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astrorozkminy. W tym razem chciałem pozastanawiać się razem z wami na temat podróży do innych gwiazd. Generalnie coraz lepiej idzie nam z podróżowaniem wewnątrz naszego Układu Słonecznego, coraz więcej sond dociera do ciekawych miejsc. Niedługo NASA wysyła sondę, która literalnie praktycznie dotknie Słońca, zbliży się na kilka kilometrów do naszej gwiazdy. Jest to przełom w porównaniu od tego momentu, w którym zaczęliśmy w ogóle w kosmos latać. No ale przed nami to, co tygryski i astrotygryski lubią najbardziej, czyli właśnie loty do innych gwiazd. No i pomyślmy przez chwilę, jak takie loty mogłyby się odbywać, jak skonstruować w ogóle misję do innej gwiazdy. Na temat astrorozkminy wpadłem po tym, kiedy wydawnictwo Techland podesłało mi do sprawdzenia nową grę, którą wydało, The Long Journey Home. Jest to gra, w której właśnie konstruujemy misję mającą na celu sprawdzić, jak wygląda otoczenie najbliższej nam gwiazdy Proximy Centauri. Niestety podczas tej misji dochodzi do awarii i lądujemy 30 tysięcy parseków od Ziemi. Naszym zadaniem jest wrócenie na naszą planetę. Natomiast mimo faktu, że gra dosyć konkretnie podchodzi do tych aspektów naukowych, pomyślmy, jak naprawdę mogłaby wyglądać właśnie taka misja. Po pierwsze, musimy zastanowić się, w jaki sposób w ogóle dotarlibyśmy do innej gwiazdy. Czy posiadamy statek, który faktycznie, tak jak w grze, potrafi skakać przez tunele czasoprzestrzenne, tudzież używać czegoś jak silnik warp ze Star Trek, czy też będziemy podchodzić do tego bardziej tradycyjnie, rozpędzimy go do kilkudziesięciu procent prędkości światła, no i przez długie lata będziemy lecieć w kierunku tej gwiazdy. Na początek zajmijmy się statkiem, który leciałby tam w tradycyjny sposób. Powiedzmy, że tak jak projekt Orion, rozpędzilibyśmy go do 1/4 prędkości światła. Wtedy lot zająłby nam 16-20 lat, no bo musimy wziąć pod uwagę jeszcze to, że rozpędzić statek też musimy w jakimś odpowiednim czasie, no i musimy też wyhamować. Nie możemy tego zrobić nagle, bo przy takich prędkościach z naszych astronautów zostałaby tylko krwawa plama na ścianie statku kosmicznego. Załóżmy więc bezpiecznie te 20 lat w jedną stronę. Taka załoga musiałaby więc poświęcić praktycznie życie, byłaby to ich życiowa misja. 20 lat w jedną stronę, pewnie kilka lat spędziliby w samym układzie, tak aby sprawdzić, przetestować, przeprowadzić wszystkie eksperymenty. Natomiast potem znowu 20 lat podróży na Ziemię. W międzyczasie musieliby też jakoś wysyłać te informacje, ale o wysyłce informacji o transferze porozmawiamy potem. Innym sposobem może być silnik, nazwijmy to warp, czyli tak jak w Star Trek, silnik, który zaburza samą czasoprzestrzeń, tworzy bąbel dookoła statku. Z jednej strony czasoprzestrzeń ściąga i zżyma, z drugiej strony ją rozszerza. I w ten sposób możemy lecieć z większymi prędkościami niż prędkość światła. To znaczy statek Nie porusza się względem przestrzeni szybciej niż światło, ale sama przestrzeń z nim w środku po prostu to robi. Swego czasu NASA przedstawiła koncept arty, w których pokazała, jak taki statek z napędem Alcubierre'a, bo tak nazywa się w naszej rzeczywistości, mógłby wyglądać. To, co właśnie widzicie na ekranie, to rendery grafiki 3D, które przedstawiają ten właśnie oto statek ixs Enterprise, w nawiązaniu oczywiście do Star Trek i do tej serii, w której silnik warp, a więc taki, można powiedzieć, odpowiednik literacki naszego napędu Alcubierre'a właśnie występował. Trzecim sposobem jest tunel czasoprzestrzenny, czyli takie zagięcie czasoprzestrzeni, aby położyć blisko siebie dwa odległe normalnie punkty. Czyli tak jakbyście jechali z Warszawy do Zakopanego, no musicie przejechać te kilkaset kilometrów, ale jeżeli złożylibyście mapę Polski i przebili się przez nią, no to te dwa punkty mogą de facto znajdować się bardzo blisko siebie. Tak niby miałyby działać tunele czasoprzestrzenne i niektórzy fizycy zastanawiają się, czy właśnie nie można by było takiego mechanizmu zaprząc w przyszłości do podróżowania na wielkie odległości. W ten właśnie sposób statek z gry The Long Journey Home dotarł tak daleko, aż 30 tysięcy parseków od naszej planety. Mówiłem już, ile trwałby lot w przypadku zastosowania konwencjonalnych napędów, natomiast w przypadku zastosowania silnika warp tu nie za bardzo jesteśmy w stanie to ocenić. Nie ma jeszcze takiej technologii, nie wiemy tak naprawdę, jak mocno można rozpędzić samą czasoprzestrzeń. Ale załóżmy, że taki lot mógłby trwać kilka miesięcy, rok. Nie jest to jeszcze czas, podczas którego człowiek nie wytrzymałby w przestrzeni kosmicznej. Ludzie znajdujący się na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej przebywają po kilka miesięcy w trakcie swojej wachty i nie wpływa to za bardzo na ich samopoczucie, na ich zdrowie. Oczywiście mają problemy po powrocie na Ziemię, natomiast w samym kosmosie mogliby przebywać dużo, dużo dłużej. Tutaj musimy oczywiście wziąć pod uwagę jeszcze fakt, że trzeba wrócić, więc byłoby to kilkanaście miesięcy lotu, no i jakiś czas, który musieliby spędzić na miejscu. Tutaj misja mogłaby być oczywiście krótsza, z racji na to, że posiadając taką technologię moglibyśmy wysłać kolejną misję i kolejną misję i kolejną misję. Więc w sumie spędziliby pewnie 2 lata w przestrzeni kosmicznej. W przypadku zastosowania tunelu czasoprzestrzennego czas dotarcia byłby pomijalny. W momencie, kiedy do niego by wlecieli, no to za chwilę znaleźliby się po drugiej stronie i mogliby zabrać się za badanie naszej gwiazdy. Kolejny temat. Komunikacja. W jaki sposób przesłać wyniki danych na Ziemię? Podejrzewam, że dopóki nie wymyślimy czegoś, co byłoby szybsze niż światło, nie bylibyśmy w stanie tego po prostu zrobić. Musielibyśmy polegać na tradycyjnej, konwencjonalnej metodzie wysyłania informacji za pomocą fal radiowych lub na przykład laserowo. W każdym z tych przypadków musimy wysłać promieniowanie elektromagnetyczne, no a ono może w próżni podróżować maksymalnie z prędkością światła. Dlatego tej prędkości nie moglibyśmy po prostu przekroczyć. Taka misja musiałaby zebrać dane na miejscu, musieliby przeprowadzać eksperymenty na miejscu, no i musieliby być zdani po prostu na siebie. Z racji na to, że 4 lata informacja leciałaby w jedną stronę, 4 lata informacja leciałaby z powrotem. W przypadku misji przy zastosowaniu na przykład atomowego napędu, który rozpędziłby nas, załóżmy do tej 20% prędkości światła, moglibyśmy wysyłać już jakieś informacje z racji na to, że no szybciej doleciałyby one na Ziemię niż my byśmy na tę Ziemię wrócili. A dlatego po 4 latach od przybycia na miejsce astronautów mielibyśmy pierwsze zdjęcia, pierwsze badania naukowe, pierwsze wyniki eksperymentów. Aby przesyłać informacje szybciej niż prędkość światła, musielibyśmy wpaść na jakieś nowe rozwiązania. Niektórzy wskazują na splątanie kwantowe, jednak nie jest to do końca takie proste. Splątanie kwantowe w swojej podstawowej wersji nie nadaje się do przesyłania informacji. Niestety, tak to właśnie wygląda. Dlaczego się nie nadaje? Dlaczego trzeba wymyślić coś innego albo ulepszyć splątanie kwantowe? No, o tym opowiem w odcinku o splątaniu kwantowym. Kolejną ważną, o ile nie najważniejszą rzeczą i elementem misji jest skompletowanie załogi. Dokładnie to samo robimy na początku gry w The Long Journey Home. Tam też musimy dobrać odpowiednich specjalistów. No i tutaj musimy zabrać wszystko, co jest nam potrzebne ze sobą. Musimy przewidzieć, jacy specjaliści będą potrzebni nam na miejscu, czyli wstępne badania układu takiej gwiazdy na pewno mogłyby podpowiedzieć, kto mógłby się tam przydać najbardziej. Inna sprawa, że oprócz specjalistów musielibyśmy pomyśleć też nad rozwiązaniami bezpośrednio podczas lotu. Jest to jednak długi lot. Tu mówię oczywiście o albo silniku warp, albo tradycyjnych, konwencjonalnych metodach poruszania się. Przez tak długi okres czasu musimy zamknąć grupkę ludzi w jednej małej, ograniczonej przestrzeni. Dlatego psychologowie musieliby zrobić niesamowitą robotę, żeby przetestować tych ludzi pod kątem tego, czy po prostu najzwyczajniej w świecie nie pozabijaliby się w trakcie tejże podróży. Przy selekcji musielibyśmy też pomyśleć o temacie rodzin. Czy wybieramy ludzi, którzy rodzin już nie posiadają i mogą bez problemu wyruszyć na podróż, która zajmie większą część ich życia? Czy też mieliby zabrać te rodziny ze sobą? To raczej nie wchodzi w grę, to nie jest Star Trek, nie mamy olbrzymich przestrzeni, a może właśnie taki statek powinien być wybudowany, może powinien być to duży statek, na którym mogą podróżować dziesiątki ludzi? Ciekawi mnie, co wy myślicie na ten temat. Ciekawi mnie też, co myślicie na temat konstruktu psychicznego. Jakie cechy powinny posiadać osoby wybrane do takiej misji, jakich cech nie powinny posiadać. Piszcie w komentarzach, zobaczymy, co ciekawego wyjdzie z tej dyskusji. A może podejść do tego jeszcze z innej perspektywy.
W jaki sposób zapewnić tym ludziom przez tak długi okres czasu, niech to będzie nawet te kilkanaście miesięcy, musimy zapewnić im podstawowe produkty żywnościowe, musimy zapewnić im rozrywkę, musimy zapewnić im środowisko, w którym mogą funkcjonować. Czy jest sens wysyłać tyle rzeczy, czy może lepiej pracować nad czymś takim jak hibernacja, co pozwoliłoby wprowadzić naszych astronautów w stan śpiączki farmakologicznej, dzięki czemu ich potrzeby zmniejszyłyby się dramatycznie. Na stronach NASA widziałem jakiś czas temu właśnie artykuły, w których autorzy zastanawiali się, w jaki sposób można by było hibernować astronautów. Byłaby to według nich bardziej śpiączka farmakologiczna, nie zamrażanie ciała, ponieważ jest problem z rozmrażaniem tkanek. Komórki niestety niszczą się w trakcie zamrażania. Natomiast tutaj byłaby to bardziej właśnie śpiączka farmakologiczna. Dzięki temu można by było żywić takie ciało za pomocą kroplówek, nie byłoby problemu nudy, jakiegoś zajęcia się czymś i tak dalej. Inna sprawa, kto nadzorowałby działanie takiego pojazdu kosmicznego. Jeżeli wystąpiłaby awaria, czy byliby oni w jakiś sposób wybudzeni z tej śpiączki automatycznie, a co jeśli nawaliłoby właśnie wybudzanie? No tutaj jest bardzo dużo pytań, a tak mało odpowiedzi. Być może wy będziecie mieli jakieś odpowiedzi na te pytania. Słuchajcie, to jest taki zalążek. Jak zwykle w Astrorozkminie chodzi o to, żebyśmy w komentarzach pozastanawiali się na ten temat. Ja się z wami już będę żegnał. Zachęcam was do zobaczenia, jak wygląda gameplay gry The Long Journey Home. Jest on na drugim kanale, w opisie znajdziecie link do tego właśnie filmu. A ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia w kolejnej Astrorozkminie, no i czekam na wasze komentarze. Cześć!